Uwaga! Przed obejrzeniem odcinka skonsultuj się z lekarzem lub psychiatrą, gdyż każdy odcinek tej serii oglądany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Trollowe Przygody. Są dzisiaj ze mną... No, od lewej.
Mister Gujka.
Zark 5613.
No i jaka assassin.
No, i takie zmiany.
Siema wszystkim.
Nowe goście, nowe gościuwy.
Ja. Zjadłem chomika.
Idź!
No. <laughs> Dobra, jakie zmiany? Jak widać, już biblioteka jest jako tako dokończona. I pierwsza rzecz to jak się wchodzi do biblioteki. Dorobiliśmy taki magiczny stół do enchantingu z możliwością ustawiania sobie leveli i taki bajer i sobie włączamy i sobie idziemy. O.
<laughs>
Daj, pokażę to od środka. O. Się wchodzi, staje się na płytce i zamyka się, wszystkie ściany opadają i można sobie enchantować coś. Teraz chyba nic za... Wszystkie ściany są włączone, to nic nie zenchantuje. Chyba za drugi level? Nie, za mało. Dobra. No ale musicie uwierzyć, że działa. <laughs> Dobra, druga rzecz.
Działa, działa, mogę pokazać wam mój magiczny miecz.
Aha, druga rzecz, ale to potem. No ja mam już magiczny kilof. Druga rzecz to już tutaj mamy przygotowane, ale to potem. Portal do Netheru już jest gotowy, ale to dopiero potem uruchomimy, więc chodźcie.
Się wachlował mieczem.
I dalej, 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 dalej. Takie magiczne. Skrzynka na skarby.
Jak neflidło. Chodźcie tu wszyscy i zamkniemy się.
Nasza skrzynka na skarby. Chodźcie.
Ja wejść nie mogę, wejść!
No idź!
No bo się we dwóch ciśniecie. No ujeżdżacie siebie, złaźcie.
No właź dalej.
Wyjdź, bo cię podpalę.
No weź!
Haha.
No właśnie.
<laughs>
No ogarnij się.
No.
Ale tu dużo miejsca, nie?
Hardkorowo tutaj ciasno.
No tak z ciekawości, po co żeśmy tu weszli?
Wyłaź mi tu!
Kto mnie wcisnął? Ała, ała, żeście mi miednicę przytrzasli.
Dobra, <laughs> ja już lepiej wychodzę. Dla własnego bezpieczeństwa. Chodź, Kasasinie, czy tam kto to tam wlazł. <laughs> Dobra, idziemy.
Dominik, dobrze wiesz o tym, że masz jako jedyny ubikację.
No. Druga rzecz, to może tak zacznę po kolei od takich mniej ważnych rzeczy.
Taką basenową.
Powiększyliśmy farmę trzciny. Tam urosło nam płonące drzewo, urosło. <laughs>
<laughs> O ludzie, pierwszy raz to widzę, bo jak o tym słyszałem, to nie patrzyłem w tamtym kierunku akurat.
Tamto coś to jest mój domek, o. Tam jest, on to teraz pokażę w sumie, naszego Andrzeja.
Tak.
Andrzej Kostek.
Ma kostek, Andrzej.
No a tam Andrzej Kostek. Andrzej. Dobra. <laughs>
Trzeba mu znicz zapalić.
Chodźcie może najpierw do Andrzeja.
Czekajcie, zaraz zapalę ten znicz.
Nie, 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 nie.
Idź nie zapalniczą, bo krzyżyk spalisz.
Dobra, no i tu mieszka Andrzej. O Jezu.
Takie znicze się zapala.
Miota nim jak szatan. Ile on miał lat? <laughs> Dobra, nie chcę mi się.
<laughs> Jakieś 5 minut.
Czekaj, 59.
Dobra, no.
2012.
Oh. Dobra, następną rzeczą, no ale to w sumie teraz zbytnio nie pokażę. Jest u nas... Znaczy dobra, mamy kilku nowych graczy, ale zbytnio tam nie pokażę.
Ale po co pokazujesz, jak jej nie ma?
No właśnie. Tu jest dom od dziwnej osoby, którego niku boi się wymawiać i której właśnie nie ma, bo gdzieś znikła. No.
Zboże siekam.
Aha. Dobra. Dalej. Dalej, tu jest mój domek. O, to może trochę tak oprowadzę was. Jak tam ktoś się nie przyjrzał.
Ja tam idę do ubikacji.
Przykładowo Kasasin. Dobra. Kasasinie, zapraszam cię. Może na początek piwnica. Nie rozglądaj się jeszcze. <laughs>
<laughs> Ta tajemnica państwowa, nie?
Tu jest moja magiczna piwnica. Tu jest, jak widać, magazyn. Tam zbytnio nic nie zobaczysz dużo. Tu jest piękne coś, co się zwie WC-cik.
Ej, ja to zrobię.
<laughs> Wyłażę, wyłażę spokojnie.
No, tu mamy full Z.
Upsi.
No to!
Co to było? Leko!
<laughs>
Bartek, ja cię zabiję.
To masz za mój domek. I kij ci w oko się.
No ale to ma pułapka?
A to był domek? W ogóle?
To po co mi wysadzałeś, sam to wyburzył, a tak mi zrobiłeś jeszcze dziurę.
Dobra.
Dominos nie żeby coś, ale kto normalny w WC trzyma bombę?
Bartek.
Rury mu rozerwało, nie odzywa się.
A okej, rozumiem niesprawność.
Nie, zapchało mu przy jakimś zatwardzeniu.
Dobra, nie dociekam do tych waszych rozmów, bo to jest dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, chodźcie dalej. Tu jest WC, tam jest magazyn. W sumie w magazynie nie ma co pokazywać. Chodźcie dalej, bo to jest bardzo dziwne. Tu jest, tu jest, tu jest. Tu mam normalnie TV Litor, taki normalny, taki fajny, taki normalnie fajny. Normalnie
Ja tam meble w Ikei kupujesz, jest jakiś dziwny.
mam grajka i płyty. Płyty zostały upolowane z creeperów i szkieletów. No, nieźle.
Dominik, pamiętaj, że wisisz mi trzy płyty i jukeboxa.
Dobra, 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 mniejsza z tym. To na potem. No. To jest tyle, tu mam coś takiego, tu mam coś takiego, tak na szybko, bardzo szybko, chodź. Szybciej!
To. Tak.
I przez ciebie widzowie nie zobaczą, jak to ładnie wyglądało, a teraz co mam zobaczyć? Dziurę, jaką tam mam przez ciebie?
Co wyglądało? I tak to chciałeś rozwalić.
No wiem, ale kto powiedział, że widzowie sobie nie mogą tego obejrzeć?
Ale. No sam żeś powiedział, że tego nie chcesz pokazywać.
Uwaga, zielona teściowa leci, teściowa leci.
Przeżywasz.
Niestety, ale ja nie. Dobra.
Mnie tu krapery gonią.
Jezu, skąd ty tutaj bierzesz tyle tego dziadostwa?
Nie wysadza się tutaj.
Ej, no chciałem, że wybuchnął. Szkoda. O, ktoś zginął. <laughs> To było coś dziwnego.
Skąd tu tego tyle?
Dobra, mniejsza z tym.
Było. Niestety było.
No i dobrze.
Pies?
Jądro ci rozerwało.
Twoja łazienka też była.
Twoje jądro eksplodowało. Dobra, dalej. W sumie coś, jeszcze coś? Się zastanawiam.
Nie.
Dobra, no to idźcie się wypróżnić, weźcie co macie wziąć i idziemy do Netheru.
Do Netheru?
O właśnie.
O mordy.
Dobra, to...
Już dawno mieliśmy iść do Netheru, bo dawno potrzebowaliśmy dziwnych materiałów.
Dobra, pojawiam się.
I nie wiem, skąd mi się w ekwipunku wzięły liście.
Dobra, teraz takie...
To poczekaj.
Jezu, cicho! I jesteśmy...
Ej, Dominik, zebrałeś jego chestplate.
Ja? No to faktycznie.
No.
Jakiś taki badziewny, ale jest. Dobra, jesteśmy już przed portalem i jesteśmy niby przygotowani, no trochę tak on słabo, ale jesteśmy. Jest portal i wchodzimy.
Ja nie potrzebuję przygotowania.
Kto mi wszedł w głowę?
Uuu.
Co za prochy braliście?
O Jezu! O Jezu!
Mamy. Dobra, wróciliśmy już z Netheru. Mniej więcej nasze łupy to jest coś takiego, nie wiem kto tam, znaczy pewnie tam jeszcze to tylko jest moje prywatne.
Nie przyszło.
Mów za siebie, ja mam łzę gasta i co?
A i tam. Dobra, no i w sumie ja straciłem... Co?
Dużo diaksowych rzeczy.
No nie, tylko kilof i miecz diaksowy. I to w sumie tyle. Jezu, zostaw to.
<laughs>
Dobra, no to pożegnajcie się ładnie się.
Bartek, wyżej.
Teletubisie mówią papa.
No ale tak ładnie tutaj proszę się ustawić, mówiłem, usiądźcie.
Dobrze już.
Teletubisie mówią papa. Wystarczająco ładnie?
Siadaj tutaj.
Siadajcie.
Siadaj, Nitro, siadaj.
Siadajcie, no. I po kolei pożegnaj. Tak po kolei niech każdy coś powie od siebie, o.
LOL, moment, czekajcie, F8 się włączyło. Czy... O, okej.
Dobra, no po kolei. Ładnie.
Znowu ja mam zaczynać?
Nie, ty nigdy nie masz zaczynać. Czy ty jesteś pierwszy?
I ci w oczko.
Ja mam zaczynać?
No.
A kto?
Chuj wam w dupę, żegnam się, cześć.
Dalej.
No ty asasinatorkasz.
Moment, niech ja wymyślę coś. <laughs>
Dobra, twoja kolejka się skończyła.
Nara, frajerzy.
Bartek.
Dobra, a ja z łaski swojej nygusy chciałbym pokazać wam dupę.
<laughs>
No. I to było na tyle. I komentujcie, subskrybujcie.
Ja miałeś powiedzieć.
Ja się z wami żegnam i do zobaczenia za tydzień. Tak? Tak. No raczej tak, nie? Chyba. Dobra, nie wiem. Koniec. Skończyło się. O, tu F9 jest.